Ernest Bodziuch, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Jakub Faryś, prezes Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
I od razu na jednym wydechu, tchu, Komisja Europejska poszła po rozum do głowy, czy to jest zbyt przesadnie optymistycznie określone?
No, jak czytam te tytuły, że komisja się wycofała, że zwrot i, i tak dalej, i tak dalej, no to zastanawiam się, skąd ta wiedza, dlatego że jeżeli popatrzymy na to, co się faktycznie zdarzyło, to po pierwsze Komisja Europejska powiedziała, że w dwa tysiące trzydziestym piątym roku zamiast stu procent będzie trzeba rejestrować dziewięćdziesiąt procent, ale tu są warunki.
O tyle.
Po pierwsze użycie tak zwanej zielonej stali, po drugie e-paliwa, po trzecie biopaliwa. To po pierwsze.
Uf, to ceny spalinowych samochodów.
Po pierwsze. Po drugie, jeżeli popatrzymy na to, na rynek, to w tej chwili w Europie rynek samochodów osobowych to jest i dostawczych to jest nieco, nieco powyżej dziesięć milionów. I jeżeli weźmiemy pod uwagę, że milion z tych samochodów mogłoby być spalinowych, biorąc pod uwagę kilkanaście firm na rynku, jeżeli to podzielimy, to wychodzi, że na jeden model wychodzi kilka tysięcy sztuk dla jednego producenta. Komu będzie opłacało się robić badania homologacyjne, utrzymywać produkcję jednego czy dwóch silników dla kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy? Więc wielki znak zapytania. To po pierwsze.
To po co ten krok? To po co ten krok w ogóle?
A to jeszcze, ale jeszcze, jeszcze zanim, jeszcze zanim o tym, po co ten krok, to dwa tysiące trzydziesty rok.
Dobrze.
Ten jest kluczowy. Dlatego, że my zwykle mówimy, czy w przestrzeni medialnej pojawiają się informacje o dwa tysiące trzydziestym piątym roku. Ale równie ważny, a może ważniejszy jest trzydziesty rok, bo w trzydziestym roku my musimy mieć redukcję w przypadku samochodów osobowych pięćdziesiąt pięć procent, dostawczych pięćdziesiąt procent i yy, ciężarowych czterdzieści procent.
No dobrze, panie prezesie, ale trzydziesty to już za rogiem, chciałoby się powiedzieć.
Właśnie i komisja poza jedną drobną zmianą, czyli zejściem o dziesięć punktów procentowych w przypadku samochodów dostawczych, czyli czterdzieści procent w przybliżeniu czterdzieści procent samochodów dostawczych rejestrowanych w Europie musi być zeroemisyjne za kilka lat.
Mhm.
To jest, my oceniamy, że to jest nierealne. Więc w praktyce to, co komisja zrobiła, to jest bardzo kosmetyczna zmiana, która naszym zdaniem nie spowoduje żadnego poprawienia sytuacji branży motoryzacyjnej.
To zapytam tak mocno prowokacyjnie. Komisja Europejska chce mieć rynek europejski opanowany przez chińskie samochody elektryczne?
To ja odpowiem bardziej politycznie. Jeżeli Komisja Europejska chce, żebyśmy w dwa tysiące trzydziestym piątym czy czterdziestym piątym roku mieli znacznie, znacznie mniejszy przemysł motoryzacyjny europejski, to należy nic nie robić.
To idzie w dobrym kierunku.
To idzie, to, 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 to należy nic nie robić. Ponieważ najważniejsze jest to, że y, mm, troszeczkę y, uważamy, czy, uważ, czy mm, znowuż przekaz medialny i przekaz komisji jest taki, że to jest dialog komisji z branżą motoryzacyjną. No nie, dlatego że my produkujemy samochody dla naszych klientek i dla naszych klientów, dla firm transportowych. I teraz to klienci wybierają ostatecznie, jaki samochód chcą kupić. I my jesteśmy tylko dostarczycielem pojazdu określonego, takiego, jaki chce kupić klient. Więc to nie, dla, nie z nami powinna być ta dyskusja, tylko z klientami. A jeżeli popatrzymy na dane rejestracyjne, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zostało w Europie zarejestrowanych niespełna siedemnaście procent samochodów elektrycznych. Powinno być, żebyśmy spełnili cele emisyjne dwudziestego piątego roku, czyli redukcję piętnastoprocentową zaledwie, powinno ich być dwadzieścia pięć procent, czyli w ciągu kilku lat,
Mhm. No to brakuje nam ośmiu.
za które będziemy płacili kary. Ale jeżeli popatrzymy na najbliższe lata, no to powinniśmy o kolejne trzydzieści pięć procent zmniejszyć ilość samochodów spalinowych, które trafiają na rynek. To wydaje się naprawdę nierealne.
Odłóżmy na bok ekologię i zrozumienie potrzeb ekologicznych, bo to jest jakby temat na zupełnie inną dyskusję. Ale
I przepraszam, przerwę, bezdyskusyjny, bo my nie chcemy dyskutować z celami, my nie dyskutujemy. My tylko chcemy, żeby to się stało realistycznie. Więc ekologia tak, na pewno i ochrona środowiska tak, emisja C O dwa tak, tylko w mądry sposób.
no właśnie, i mając te wszystkie rzeczy, no wiemy o ekologii, nikt się tutaj z tym nie, nie sprzecza. I mając te wszystkie dane, jak redukujemy, ile to wszystko kosztuje, jaka jest konkurencja, to komisja tylko o dziesięć procent ustępuje i to jeszcze pod pewnymi warunkami, to gdzie tu jest logika?
Wydaje się, że logika Komisji Europejskiej, czy w ogóle logika organizacji pozarządowych, ja spotkałem się z takimi opiniami, że trzeba branżę przymusić, trzeba branży dać bardzo wysokie, w domyśle nierealistyczne cele, żeby oni cokolwiek zrobili. No, tak nie można stawiać sprawy. My jesteśmy poważnym.
No ale to my siebie biczujemy w oderwaniu od całej reszty świata. Przecież Europa produkuje mniej samochodów niż Chiny, prawda?
No, mamy jeszcze Stany Zjednoczone.
Zdecydowanie mniej.
Czy mamy kilka punktów na mapie świata, gigantów motoryzacyjnych, mówię o rejonach, a nie o firmach. No Europa nie, nie jest tak wielkim producentem samochodów, żeby ustanowiła przepisy u siebie i przełożyła je automatycznie na resztę świata, bo wywrze taki nacisk.
No, widać było, co zrobił pan prezydent Trump i w którym kierunku idą Stany. Stany z, wcisnęły bardzo gwałtownie hamulec, jeżeli chodzi o pojazdy zeroemisyjne. Pan prezydent Trump wycofał całe dofinansowanie, wszystkie ulgi i w tej chwili kłopot nasz polega.
Mimo tego, że jego podobno najlepszy kolega ma firmę, jaką ma, prawda?
Pozwolę sobie nie skomentować tego, bo chyba już nie są takimi dobrymi kolegami ci dwaj panowie. Natomiast e, musimy pamiętać o jednej rzeczy, że branża motoryzacyjna jest bardzo zglobalizowana i my, przechodząc na zeroemisyjność, czy inwestując w to, a przypomnę, w Europie to dwieście pięćdziesiąt miliardów, my przechodząc na tę zeroemisyjność liczyliśmy na to, że inwestycje zwrócą nam się na co najmniej dwóch rynkach, czyli Europa i Ameryka. Nie tylko Stany Zjednoczone Ameryki Północnej, ale też Kanada. Tam jest w tej chwili zdecydowane zwolnienie, w związku z czym ten zwrot inwestycji właściwie powinien być w Europie i w Chinach. A rynek chiński jest dla nas trudny, dlatego że spada sprzedaż europejskich pojazdów tam. Chińczycy coraz chętniej kupują swoje produkty,
Bo robią coraz lepsze samochody.
ale też wydaje się, że mają, że działa taki troszeczkę patriotyzm lokalny, że doszli do takiego poziomu, że nasze produkty są dobre.
Lokalny patriotyzm.
Jeszcze dziesięć lat temu europejskie były znacznie lepsze, czy amerykańskie, czy jakiekolwiek inne. W tej chwili nasze są super. W związku z czym dlaczego mamy kupić produkt nie chiński? No tak się zdaje, że w ten sposób myślą. No efekt jest taki, że rośnie tam produkcja, rośnie tam, rosną tam rejestracje chińskich firm, a my, żeby dla wielu firm rynek chiński jest bardzo, bardzo ważny.
No i gdzie my z tym wszystkim wylądujemy w tym trzydziestym piątym roku? Da się dziś to przewidzieć? Czy się okaże, że za rok Komisja Europejska powie, no dziesięć to jednak było za mało, może dwadzieścia i bez tych obostrzeń?
Optymista we mnie mówi, że no, musimy przetrwać, dlatego że
Czy, czy czas zostanie wydłużony? Nie trzydziesty piąty, tylko zrobi się czterdziesty albo któryś jeszcze.
nie wiem. Optymista we mnie mówi, tak, damy radę, bo branża motoryzacyjna jest na tyle duża, na tyle ważna dla europejskiej gospodarki, że zamordowanie tej branży byłoby no, naprawdę rzeczą kompletnie bezrozumną. Z drugiej strony realista, patrzący na to, jak to się dzieje i jak bardzo Komisja Europejska jest przekonana do swoich racji i jak bardzo nie bierze pod uwagę racji przemysłu motoryzacyjnego, a my mówimy o twardych faktach, to my nie mówimy o tym, że my nie chcemy, że może nie, a może nam się wydaje. Nie, my mówimy, jest za mała sprzedaż. To są twarde dane.
Więc mam nadzieję, że Komisja Europejska jednak zrewiduje swoje stanowisko, bo pamiętajmy o jednej rzeczy. To, co zdarzyło się, to nie jest prawo. To jest zaledwie propozycja Komisji Europejskiej, która teraz będzie dyskutowana przez Parlament Europejski, która będzie dyskutowana w, przez, w krajach członkowskich, no i ostateczny kształt w trilogu mm, jakiś będzie. Być może będzie łagodniej. My mamy postulaty, analizujemy to w tej chwili. Chcemy z Komisją Europejską rozmawiać, chociaż mówiąc szczerze, rozmawiamy od dwóch lat, od dwóch lat i to jest efekt naszych rozmów, więc wydaje się, że może być no, kłopot. Zupełnie inną rzeczą jest, bo my mówimy o Komisji Europejskiej tej, która no, jeszcze ma kilka lat, ale nie wiadomo, bo pojawiają się różne opinie, jeżeli chodzi o, o przyszłe eurowybory, o, przyszłą, o przyszły układ si- sił politycznych.
Mhm. I zależy, jak będzie wyglądała nowa Komisja Europejska, tak?
Więc pytanie, jak będzie wyglądała nowa Komisja Europejska i nowy parlament.
Przyszła.
No ale to jest troszeczkę political fiction, więc...
Ale, ale ci politycy y, z Komisji Europejskiej, czy w ogóle wokół Komisji, nie czują, że jakby działają trochę w oderwaniu od y, okoliczności otaczającego nas świata, bo z jednej strony mamy y, Stany Zjednoczone, które zrobiły odwrót, tak jak mówimy, i Chińczycy, którzy produkują coraz lepsze, dużo tańsze samochody.
No, branża europejska, europejska branża motoryzacyjna jest w kłopocie, bo z jednej strony kierunek zeroemisyjność czy pośredni niskoemisyjność mhm. jest wyznaczony. My na pewno w tym kierunku będziemy szli. Natomiast no, dzisiaj jest, jeszcze potrzebujemy czasu, żeby być konkurencyjnym. Oczywiście możemy mówić, że pewne rzeczy powinniśmy wcześniej zrobić, albo trzeba było, a gdybyście zrobili, no być może tak. Natomiast myślę, że to jest kompletnie jałowa dyskusja, bo w tej chwili mamy określoną sytuację. Mamy z jednej strony Chiny, które przechodzą na zeroemisyjność, są w tym bardzo dobre. Je, są Stany, które chciały przejść, choć nie było to prawem, tylko takim zaleceniem jeszcze poprzedniego prezydenta. Dzisiaj wyhamowały. Z, mamy y, rynek Ameryki Południowej, który owszem wchodzi w tę elektromobilność, ale dość wolno, czy zeroemisyjność, ale dość wolno. No i między tym jest Europa. Z jeszcze do niedawna bardzo silnym przemysłem, przemysłem, który był jednym z najlepszych i wiodących na świecie. Dzisiaj musimy, musimy zrobić wszystko, żeby dalej być silnym. My mamy w Europie produkcję zaledwie kilkanaście milionów, to jest mniej niż połowa chińskiej produkcji. Z grubsza porównywalnie jak Stany Zjednoczone. Naprawdę nie jest nigdzie zagwarantowane, że Europa ma być wielkim producentem. My musimy sami to zrobić, my musimy sami o sobie myśleć.
To, to, tak to zabrzmiało smutno, że aż nie wiem w ogóle, jakie następne pytanie zadać, bo wygląda na to, że za dziesięć lat to naprawdę przemysł motoryzacyjny europejski przy tych obostrzeniach, przepisach, zaleceniach może być już taki.
No może się tak zdarzyć. Ja oczywiście jeszcze raz powtarzam, we mnie, przeze mnie przemawia ten optymista, że jednak politycy pójdą,
No tak, no ale my w Polsce trochę robimy w tym przemyśle motoryzacyjnym, prawda?
pójdą po rozum do głowy i, i zdadzą sobie sprawę z tego, że naprawdę dla Europy to jest jeden z kluczowych, jeszcze ostatnich naprawdę przemysłów. Ja mówię, czasami używam takiego sformułowania, że to jest jedna z ostatnich pereł w koronie.
Ja tak sobie teraz myślę, żeby zobrazować i tu bez, bez żadnej e, złośliwości, ale pamięta pan, że kiedyś Mateusz Morawiecki powiedział milion samochodów elektrycznych w jakimś tam czasie w Polsce. I sam przekonał się na własnej skórze, jak trudno jest dojść do takiego poziomu, więc no chyba politycy powinni mieć jakieś doświadczenie w tym, w związku z tym, co się wydarzyło.
Znaczy ja myślę, że politycy powinni pytać tych, którzy się na tym znają, którzy obserwują rynek, obserwować dane i wyciągać z nich wnioski. Bo jeszcze raz powtórzę, jeżeli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, mimo dwóch rzeczy, które się zdarzyły, po pierwsze konieczności osiągnięcia przez nas, czyli branżę motoryzacyjną, celu emisyjnego minus piętnaście procent i obniżenia cen samochodów zeroemisyjnych w salonach, szczególnie w długoterminowym wynajmie, i zwie-, powie-, zwiększenia cen samochodów spalinowych i również zaproponowania bardzo atrakcyjnych cen na hybrydy plug-in, mimo tego, jeżeli w Europie nie udało się osiągnąć tej średniej, to jest to jakiś sygnał. No dlaczegoś tak się stało? Trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego? Co się wydarzyło, że klienci nie kupili wystarczającej ilości pojazdów. My za ten dwa tysiące dwudziesty piąty rok będziemy płacili karę. Co prawda w tej chwili mówimy o uśrednieniu kary za dwudziesty piąty, szósty i siódmy, natomiast jeżeli w tym roku nie zrobiliśmy przy, no, z punktu widzenia oferty samochodów zeroemisyjnych atrakcyjnej tej ofercie, jeżeli tego nie osiągnęliśmy, to pytanie, jaka jest gwarancja, że w przyszłym roku, no bo patrząc na to matematycznie, w przyszłym roku powinniśmy mieć dwadzieścia procent, a żeby nadrobić dwudziesty piąty, w dwudziestym siódmym powinniśmy mieć trzydzieści siedem pod czterdzieści. To, to, je, to wydaje się być w tej chwili nierealne.
Ale to jest tak dlatego, że my lubimy spalinowe samochody w Europie, czy po prostu wciąż elektryczne są za drogie? No jak zestawimy to z chińskimi, no ja wiem, że trudno to porównywać, bo tam są takie, a nie inne sytuacje, produkują taniej, a jak coś sprzedadzą w Europie, to jeszcze dostaną w prezencie od rządu pieniądze, więc...
Ja myślę, że kilka jest przyczyn. Po pierwsze, Ciągle jeszcze klienci yy, chyba, naj, chyba naj, największą barierą są nawet nie ceny. Bo tak jak powiedziałem, jeżeli popatrzymy na ofertę w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i teraz, to ta oferta jest dużo, dużo atrakcyjniejsza niż była poprzednio. To po pierwsze, ale z drugiej strony my zarabiamy mniej na elektrycznych, więc też trzeba jakoś zarobić na te inwestycje, na te dwieście pięćdziesiąt miliardów. Ale myślę, że chyba jednak podstawową przyczyną to jest chyba to, że klienci chcieliby mieć, czy większość klientów, albo może inaczej, duża część klientów chciałaby mieć pojazd, który będzie porównywalny komfortem użycia ze spalinowym. No a ciągle jeszcze elektryczny nie jest, przede wszystkim zasięg.
No to jeszcze trochę nie.
No teraz mamy mrozy. Jeżeli okaże się, że te minus pięć, minus siedem stopni jest, no to ten zasięg jest zdecydowanie mniejszy niż e, optymalny, a niż nawet ten, który wyszedł z badań homologacyjnych, bo te badania homologacyjne są w określonej temperaturze robione. Więc klienci mówią, dobrze, to, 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 to może nie, to ja kupię hybrydę, to ja kupię hybrydę plug-in, ja jeszcze poczekam. No i myślę, że to jest chyba główna y, przyczyna. No a z drugiej strony, jeżeli popatrzymy na to trochę inaczej, y, klienci nie kupują samochodów, my musimy płacić karę, a nie kupują dlatego, że no, na przykład uważają, że sieć ładowania jest niekomfortowa, czyli my płacimy karę za to, że nie ma odpowiedniej sieci ładowania. No to chyba jest coś nie tak.
Tym spuentujemy nasz program. Jakub Faryś, prezes Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego.
Ciągle optymista, ciągle optymista.
Dziękuję bardzo. Na nowy rok, dwudziesty szósty.
Na nowy rok. Wszystkiego, tak. Przy okazji wszystkiego dobrego.
Tak, i wszystkim życzmy optymizmu w tych czasach. Dziękuję pięknie za wizytę w studiu. To był program Szczerze o pieniądzach. Ernest Bodziuch, do zobaczenia.